Cześć, tu Wero. Dzisiaj pokażę przepyszną odsłonę najzwyklejszej kapusty według przepisu ze Sri Lanki. Zaczynamy! Kamera. Akcja! Składniki: kapusta, czerwona cebula, liście curry, czosnek, kokos, wiórki, sól, kurkuma, kminek mielony i płatki chili. Do tego wszystkiego przyda nam się też olej. Start! Tym razem mamy świeży czosnek, więc pokroimy go tylko w plasterki. Ciach, gotowe. Na bok. Cebulę drobno posiekamy. Najdrobniej jak się da. To też już mamy. A kapustę szatkujemy. Kapusta jest już pięknie poszatkowana. To czas zaczynać. Na patelni rozgrzewamy troszkę oleju. Jak olej się dobrze rozgrzał, to dodajemy liście curry, czosnek i cebulę. I smażymy na brązowo. Ależ cudnie pachnie. Przemieszam. Cebulka już zaczyna być brązowa. Teraz zmniejszam ogień na średni. Dodaję trochę soli Płatki chili. Ja lubię pikantne, więc dodam trochę. Przemieszamy. I teraz cała kapusta. Ciach. Kurkuma. Dla pięknego koloru można naprawdę sporo dodać. To jest też zdrowe. I jak kapusta, to musi być sporo kminku. Mieszamy. I smażymy pod przykryciem 5 minut. Sprawdzam. Przemieszam. Ta kapusta nam się fajnie upraży. Zobaczcie, już w ogóle nie ma oleju, wchłonął się cały. Został nam ostatni składnik. Wiórki kokosowe. To jest cała egzotyka kuchni ze Sri Lanki. Płatki chili, wiórki kokosowe i orientalne przyprawy. I taka banalna kapusta już zupełnie inaczej smakuje. Przykrywamy dosłownie na 2 minuty. Niech ten kokos się zagrzeje, naciągnie soku. Czekamy. Znów sprawdzam. Ale pachnie. Niam, niam. Patelnia już jest prawie sucha. Teraz tylko musimy sprawdzić sól. Idealnie. I gotowe. Banalnie prosty przepis na kapustę przepyszną. Polecam Wam. Spróbujcie sami, dajcie znać w komentarzu, jak smakowało. Dajcie lajka, subskrybujcie, ustawcie dzwoneczek na wszystkie powiadomienia, bo w następnych wideo pokażę Wam kolejne przepyszne dania ze Sri Lanki. Do zobaczenia!